W dzisiejszym filmie zagramy sobie w gierkę, w której nasze brainroty wykluwają jajka, jak widzicie. Tutaj Trippi Troppa wykluwa Trippi Troppa jajka. Dziwnie to wygląda. Ogólnie ta gierka wam coś może przypominać. Ta gierka została stworzona przez twórców Trade'a Brainrot. Jakby już dawno nie nagrywałem tradowania brainrotami, ale no zagramy sobie w ich nową gierkę tak naprawdę. Tutaj jakby nasze brainroty wykluwają jajka. Dobra, tutaj jak to działa? Tutaj mamy też jajka. Możemy sobie zespawnować jajko. Aha, i tu mamy takie za 250 dolców. Tung tung jajko. Dobra, to będziemy mieć tung-tungi, tu będzie nasz tung-tung jajka wykluwać. Zobaczymy, jak to działa. Mam nadzieję, że uda nam się dojść do jakichś jajek, gdzie na przykład, no nie wiem, lawaka będzie wykluwać swoje lawaka jajka. Zobaczymy, jak to wtedy będzie wyglądać. Albo jakiś, nie wiem, Dragon Cannonelli. Dragon Cannonelli jajka mogłyby fajnie wyglądać. Ale zobaczymy, do jakiego poziomu uda nam się dojść. Na początku tutaj tung-tung jajka, zobaczymy, jak będą wyglądać. Dobra, mamy tung-tung jajka. Ha, i mamy tutaj takie tung-tung jajka. Nawet spoko to wygląda. Dobra, tutaj sobie pozbiera, chociaż nie, to automatycznie nam się zbiera chyba. Jak to działa? A tu zbieramy jajka. Dobra, ile ja mam tych jajek? Co to jest? Zobaczcie, jaką ja mam startę jajek tutaj. Aż tam gdzieś do góry to idzie. Gdzie ja to mogę sprzedać? Gdzie to się sprzedaje? A tutaj, dobra, tutaj sprzedajemy. 88 tysięcy mam. Co jest? Jakie mam 88 tysięcy już? Czemu to tak szybko urosło? Nie wiem, czy ktoś mi pomógł, czy coś? Ten gościu mi tutaj w moim kartonie siedzi. Dobra, nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale dobra, tutaj możemy sobie zespawnować kolejne. Dobra, tego nie chcę. Bananita dolfinita jajko. Dobra, zobaczymy, jak będzie wyglądać. Bananita dolfinita jajko. Za 20 sekund. Tu się tak trochę inaczej robi, tu się tak spawnuje te jajka. Cyk, cyk, cyk. Możemy tak sobie spawnować po prostu. I czy to nam zabiera w ogóle siano? To nam nie zabiera siana. Kurczę, tam było bananita jajko, mogłem sobie je zabrać. Dobra, ale czekam na jakieś mocne. Kurczę, tam też było diamentowe. A i zepsułem trochę. Muszę uważać, żeby nie zrobić czegoś źle. Tutaj w ogóle coś też mamy. Co to jest? Aha, tu mamy dropper lepszy. Tu możemy sobie dropery kupować. Tylko tutaj mi zasłania coś. Dobra, teraz będą nam się lepsze spawnować chyba. Teraz mamy Brr Brr Patapim jajko. Dobra, zobaczymy, jak będzie wyglądać Brr Brr Patapim jajko. Już tutaj to z bananita mamy do wyklucia. Dobra, mamy bananita i ona 30 dolców za jajko farmi. Dostajemy 30 dolców za jedno jajko. Dobra, zobaczmy, ile teraz mamy do sprzedania. 3000. Dobra, musimy coś lepszego zespawnować na pewno. Tutaj tung tung. Udin din din dun. Dobra, tutaj mamy takie jajko za 25 koła. To już jest drogie, to już jest drogie, to już będzie ciężko tutaj odblokować. Tu w ogóle mamy kolejny jakby poziom naszej bazy dropper. W ogóle jakie tam mają wieże wielkie. Już nie no, za taką ilość jajek to się masakryczną ilość kasy musi zarabiać, jak oni mają tam. Dobra, to jeszcze to sobie weźmy. Sprzedajemy, no 1900. Nie wiem, czemu ja tyle na początku dostałem w sumie. Teraz się nie dostaję dużo. Wyklujmy sobie tutaj Brr Brr Patapim jajko. No i to na farmie 45 i tutaj do Udin Din Din Duna jeszcze musimy poczekać trochę. Co tu jeszcze w ogóle jest? W starter packu na pewno nie będziemy kupować sobie bez sensu. My chcemy dojść do jakiejś, nie wiem, lawaki, lawaka jajka, czegoś takiego. Tutaj w ogóle ktoś ma 20 milionów jajek, dużo powiem wam, dużo. Czy tu mamy jakiś shop? Czy możemy sobie coś kupić? U, tu na pewno koło jest. Czy mamy spina? Kurczę, nie mam spina. Chicleteer tu w ogóle można zdobyć. W sumie ciekawe, jakie tu są sekrety. Może sobie kupimy jakieś jajko za Robuxy i tak dalej, ale na razie sobie pograjmy bez wydawania Robuxów, przynajmniej jeszcze na razie. Dobra, tutaj możemy sobie tego Udin Din Din Duna wykluć. I on farmi już 55 dolców za jedno jajko. No i on Udin Din Din Dun jajka nam tu wykluwa. Dobra, spoko.
Black Hole Event teraz się rozpoczął. Spoko. Sprzedajmy tutaj to. Kurczę, i tak nie mamy za dużo siana. To wszystko tutaj byr, byr, patapim. Dobra, możemy sobie to zabrać. Ile to w ogóle można mieć tych jajek? Tu jeszcze mamy drugi rząd jakby. Tutaj Black Hole. A dobra, teraz Black Hole jajka mogą nam wychodzić. No nie, no takie legendarne. Dobra, musimy jakoś siano uzbierać na to. Nie wiem, w jaki sposób to uzbierać, ale musimy uzbierać siano na to legendarne jajko w takim razie. Oby mi to nie znikło. Czy możemy tutaj na przykład kupić sobie siano? A tu w ogóle w tej gierce A nie, tu normalnie Game Passy są. W ogóle eklaka mam. Podwójny speed. Jakby oni przynieśli Game Passy z tej gierki. Z tradowania brainrotów przenieśli do tej gierki chyba Game Passy. Dobra, kupmy sobie ten huge pack. Nie wiem, czy mam tyle robuxów. Chociaż nie wiem, czy tutaj starter pack nie będzie lepszy, bo chcę sobie to legendarne. Co starter pack mi daje? 150 tysięcy od Dindinduna i OP jajko jakieś. No dobra, to kupmy sobie może to. No i teraz mam 192 tysiące, jeszcze nam brakuje 50 tysięcy, ale dozbierajmy jakoś, no. To legendarne. Musimy dojść do sekretnych jajek. Dobra, gdzie mam to OP jajko? Tutaj mam to OP jajko. Wyklujmy sobie je. Zobaczymy, co tu będzie. Jakiś Heavily znowu jest tutaj. Tu w ogóle się losuje, tu lawakę możemy dostać. Heavily Flurry Flure, 187 dolców farmi nam za jedno jajko. Tutaj jeszcze tego sobie wyklujmy. Dobra, musimy uzbierać tych 250 tutaj. No to legendarne. Szkoda, że stracimy Black Hole Event, no ale trudno. Wolę sobie legendarne jajko kupić, bo to nas przybliży oczywiście do secret jajka. W sumie fajnie zagrać w sobie tak, w taką podobną gierkę do tradowania brainrotami. Tradowanie brainrotami było fajne, ale znudziło mi się trochę i przestałem w to grać. Większość z was pewnie też. Dobra, zobaczmy, ile teraz już mamy siana. Kurczę, 17 tysięcy. Jeszcze 30 tysięcy nam brakuje do tego legendarnego jajka. Nie wiem, czy jakiegoś spina mamy? Tu jest jakiś darmowy spin, ale to za dołączenie do grupy. No nie, no to nie chce mi się dołączać do ich grupy. Dobra, zróbmy to tak, że może sobie kupimy tutaj za Robuxy, za 24 Robuxy 25 koła. To nie jest super opłacalne, ale już dzięki temu będziemy mogli sobie kupić tutaj to legendarne jajko. Tutaj to, cyk. Dobra, mamy 260 tysięcy, kupujemy sobie to. No i dobra, mamy teraz legendarne. Mam nadzieję, że to było opłacalne. 3 minuty, 3,5 minuty muszę czekać. No nie, no powaliło ich. Powaliło ich. Dobra, mamy 16 tysięcy. Dobra, niech teraz się trochę więcej wyfarmi siana. Zapełnijmy sobie tutaj te wszystkie rzędy. Jeszcze dwa jajka wyklujmy i niech się wyfarmi trochę więcej siana teraz. Tutaj to nie. Dobra, berbyra jednego weźmiemy. To też nie. Aj, nie chciałem tego kupować. Tutaj Black Hole, Bananito, Dolphinita, ale to nie. To też nie, to też nie, to też. Kurczę, to jakiś Epic Golden. Frigo Camelo. Czy ja tyle uzbieram siana? Nie uzbieram raczej, dobra. Mniejsza, musi sobie przejść dalej. Dobra, jeszcze jednego berbyra. Dobra, wyklujmy na szybko dwa berbyry i niech to się trochę pofarmi. Dobra, już minął ten czas, zobaczmy, co nam wyjdzie z tego legendarnego. A Tata Sahur nam wyszedł i on daje 100 dolców. Kurczę, to powiem wam, że jakoś super, nie jakoś super dużo. Trochę nam zajmie, zanim uzbieramy do secreta. Dobra, mamy 290 tysięcy. Pospawnujmy sobie legendarne golden za 500 tysięcy, no tyle nie mam, tutaj epic.
Dobra, no to epika na pewno możemy wymienić. Weźmy sobie tutaj, zbierzmy to i dajmy sobie tutaj tego epika. Tung Tunga tak samo, dajmy sobie tutaj Udin Dinduna. No musimy jeszcze trochę pocisnąć, musimy jeszcze trochę pozbierać. W ogóle tutaj zobaczmy, co inni mają. Tutaj gościu ma Frigo Camelo. To już ma dwa piętra gościu, tu jakiś Black Hole ma, dobra, to jakiś kozak jest. I tu jeszcze da się w ogóle upgrade'ować to, aha, dobra. Serio, ja nie zauważyłem czegoś takiego, że tu jest jakieś upgrade'owanie. Czy ja też mam takie upgrade'y? Też mam takie upgrade'y, no nie no. I zobaczcie, że to rośnie. No dobra, to zupgrade'ujmy sobie tutaj level tego. Ile siana dodatkowo się farmi? Aha, no dobra, to odwaliłem, że ja tego nie upgrade'owałem. Aha, no, fajnie, fajnie, fajnie. 1800 teraz farmię. No dobra, jeszcze tę legendę po upgrade'ujmy. 800 teraz farmi, ale odwaliłem, że tego nie zauważyłem. Dobra, kupmy może sobie jakieś ekskluzyw jajko. Ile to kosztuje ekskluzyw jajko? 19 robuxów, to kupmy sobie jedno, żeby tam już za bardzo siana nie wydawać na to wszystko. Dobra, tu mamy ready, sobie utwórzmy Berber Patapima. No on nam dużo nie farmi, zbierzmy sobie go i tutaj otwórzmy sobie ekskluzywa. Zobaczymy, co nam z tego wyleci. W sumie to jest chyba to samo, co tutaj było. Jestem pewny. Zobaczmy, co nam wyleci. Diamentowy Mateo, który farmi 450 na starcie, to sporo. Możemy go jeszcze upgrade'ować oczywiście sobie. I teraz farmi 2900. Dobra, dobra, to teraz będziemy dużo więcej siana farmić. Zobaczmy, ile teraz już mamy siana do odebrania tak naprawdę. 200 tysięcy, dobra, to niech chwilę to się przyfarmi. Ile teraz siana będziemy mieć? Dobra, 1 800 000, mamy 2 miliony. Zobaczymy, na co nas będzie stać za taką ilość. Dobra, Udin Din Dun Dun sobie kupimy. Chociaż no te to już nie są za mocne jajka. 100 tysięcy tam było jakieś epickie kurcze, ominąłem to jajko. Odwaliłem. Dobra, tutaj za 100 tysięcy możemy sobie kupić to. Ile może kosztować mityczne? To jest ciekawe. Dobra, możemy sobie za Robuxy w sumie zespawnować, tylko jak on będzie kosztować z 10 milionów, to będzie lipa. Ile kosztuje? 0. Aha, bo to jest darmowe. Dobra, to w taki sposób to działa. Zobaczymy, co nam z mitycznego wyjdzie. Spróbujmy sobie zespawnować coś mocniejszego. W sumie tutaj za pół miliona zróbmy sobie upgrade. Teraz będą nam się lepsze spawnować. Tutaj nie wiem, chyba teraz jest milion. Nie, to jest chyba 2,5 miliona teraz. No powiem wam, że dalej nie widzę niestety mocnych. Nie wiem, co muszę zrobić, żeby secret tutaj epic, ale mniejsza w tego epika. Tutaj kolejny epic. Kurczę, co by tu zrobić, żeby farmić na to lepsze jajko? W ogóle tutaj Garamaren jajko mamy. Dobra, tutaj sobie to zróbmy. Zabierzmy sobie w sumie tego Berber Patapima. I tu dajmy Garamaran jajko. 10 minut, no nie, no 10 minut muszę czekać. Najgorzej, najgorzej, najgorzej. O, w ogóle to będzie mityczne za 27 sekund. Gwarantowane mityczne jajko będziemy mieć zaraz. Tylko ciekawe, czy ja muszę to tak skipować, czy to sami się przeskipuje. Zobaczymy w sumie zaraz. Może kliknę, to wtedy to będzie mityczne. Zobaczymy, jak to zadziała. Mam nadzieję, że tak to zadziała, że będzie gwarantowane to mityczne jajko po prostu. Jak klikniemy sobie tutaj spawn. Dobra, jest 00, ready, dobra, cyk. Aha, i mamy za 15 milionów, 15 milionów. Powaliło ich. Dobra, czekamy te 10 minut na tego Garam Marana. Musimy uzbierać na jakieś secret jajko. Zobaczymy, może jakoś uda nam się uzbierać na to Garam Maran jajko. 6 milionów mamy.
Kasy. Czy zrobiłem się to Garam Maran? Ile to będzie nam farmić siana? Aha, dobra. No 200. 200 farmi. Jak sobie to ulepszymy trochę. Kurczę, chyba bardziej to się opłaca ulepszać. No, zdecydowanie to się bardziej opłaca ulepszać. Tylko to i tak niedużo siana farmi. Nie wiem, jakoś musimy więcej siana ogarnąć. O, tu jeszcze w ogóle ready mamy. No, tylko ta cappuccino tam też niedużo nam siana farmi. No chyba najlepiej się opłaca upgrade'ować te trzy tutaj. Dobra, niech jeszcze trochę się przyfarmi. Dobra, dobra, chwilę się przyfarmił, zobaczmy, ile teraz siana będziemy mieć. No, 3 miliony. Dobra, dalej będzie ciężko to odblokowywać. W kolejnym odcinku Secreta zdobędziemy.